Radio ZET.
Akcja!
Co prawda jedne święta dopiero za nami, ale jeżeli tęsknicie za Bożym Narodzeniem, to mam dla was fantastyczną wiadomość. Wracają listy do M, a my jesteśmy w samym sercu bożonarodzeniowej atmosfery i to w środku kwietnia.
Druga część listów do M jest o pięciu rodzinach, pięciu takich małych społecznościach. No, jest o pięknym dniu Wigilii. Historia pięciu rodzin, które w ten dzień przeżywają bardzo różne sytuacje, no i rozwiązują im się różne problemy w bardzo różny też sposób.
Godzinę temu miałeś być w Arkadii!
Generalnie opieramy się o te same postacie, które były w pierwszej części, plus chyba jedna rodzina, <laughs> która jest nowa, jeżeli ją można nazwać rodziną, a tak jest, tak.
Krówka i osiołek jest, brakuje nam owieczki, ale znam gościa, który hoduje strusie.
Pamiętasz swoją pierwszą reakcję, kiedy usłyszałaś, że mogłyby powstać listy do M2?
Bardzo się ucieszyłam. Bardzo się ucieszyłam, ponieważ jakby dla mnie to jest bardzo emocjonalne przeżycie listy do M, część pierwsza, ponieważ byłam wtedy matką karmiącą. Moja córka miała 4 miesiące, a teraz ma 4,5 lata, więc dokładnie mogę obliczyć, kiedy to robiliśmy.
Wątek Melchiora jest taki, powiedziałbym, no, oprócz komediowości, którą sobie ma zapisaną, no jest jednak naznaczony tutaj sprawą, że tak powiem, poważną, mianowicie on w tych swoich wojażach nagle spotyka swojego syna, który się urodził 4 lata temu. On nie mieszka z rodziną swoją.
Chyba gdzieś wcześniej.
A niby czy jedziecie, ja mógłbym sprawdzić niby.
Tak wygląda słynne biuro w agencji Mikołajów, którą znacie z pierwszej części listów do M, a w drugiej części filmu pojawiają się nowi bohaterowie. Między innymi Marcin Perchuć.
Gram w listach do M2 Karola. Jest raczej takim typem biznesmena, który gdzieś emocje chowa bardzo głęboko, a parę scen tu rzeczywiście było emocjonalnych, więc ciekawe to zderzenie jest, jak człowiek, który chowa emocje, musi się z nimi uporać.
Akcja!
A ja załatwię panu cały kompletny strój Mikołaja, okej? Cała ta perypetia prowadzi do takich bardzo też tragikomicznych zdarzeń. No i w tym sensie tutaj powiedziałbym, nie wiem jak mi się to uda, ale jest co grać.
Stop! Bardzo ładnie.
Radio ZET.